No to w końcu dotarłem w miejsce, w które próbowałem się dostać od tak dawna. Czyli wodospad, po którym można się wspiąć. Bua Thong. Co czyni ten wodospad innym niż wszystkie? A mianowicie to, że można się po nim wspiąć, ale nie tak po prostu jak na inne, że trzeba się tam wbijać na kamienie jak jakiś ninja turtle. Można iść w stronę wody. Te kamienie są z jakichś magicznych minerałów z kosmosu i najnormalniej w świecie nie ślizgasz się. Widzicie mojego klapa? Wbijam się pod górkę i się nie ślizgam. Znaczy oczywiście mogę się spierdolić, jest to całkiem prawdopodobne i nie zdziwiłbym się, gdyby tak się to skończyło. Ale chuj z tym, po to tu przyjechałem, nie? Żeby się wbić na wodospad. <laughs> Tutaj jest trochę stromo. Nie wiem, jak mam to zrobić z kamerą, bo muszę ją wyłączyć. Nie no, kamera musi być, wiadomo. Szczególnie gdybym się pierdolił. O kurwa, wolałem król dżungli. No, to było, jakby to powiedzieć po angielsku, inwazyjne. Czy nie, nie po angielsku. To było dosyć inwazyjne. Tak czy siak. O! Taka faza. Człapywanko. O, widzicie jakieś... Nie, wy nie, nie widzicie. Nie widzicie, jak jestem wysoko, bo to się nie widzi na kamerze. Ale jest na pewno już parę metrów w dół. Tutaj chyba też będzie ciężko jedną ręką. Ale przytrzymam się tych oto pięknych jaśminowych wrzosów. Bądź też bazylii, czy co to jest. O, pięknie. No to się prawie wczłapałem. Tak jak mówiłem, są to specyficzne kamienie, takie minerały, co się nie ślizgają. I mimo tego, że woda jest śliska i klapek jest śliski, to człowiek się nie spieprza w dół. Mimo że powinien. Bo jak widać, nurt srogi. Wysokość też nie wąska. A ja teraz popylam jak gazela po tych kamyczkach. Znaczy jak kozica. Kozica górska. Na mokrym kamieniu. O Jezu, ale strumyczek. O, tu się robi ślisko. Widzicie, jak się ślizgam? Tutaj się przestało robić bezpiecznie. Ale jakoś wejdę.
Boczkiem. Byle mi tylko kamera nie... A, nie przemokła. Hello. No to dotarłem. Thank you. O Jezu. Było blisko. Król dżungli na szczycie, a teraz poobserwujemy, jak to robią inni. Jeszcze jest możliwość, że się i tak zabije. Fajna dupeczka, nie? Młoda, zgrabna. To się westchnie. Chociaż oni schodzą, to się nie liczy. <laughs> Nagramy się z panem. Zdrówko. Właśnie tłumaczyłem, jak się nie spierdolić i się koleżanka spierdoliła. A teraz spróbuję zejść, używając tej zielinki, tak jak oni. Chociaż nie wiem, czy to ma duży sens. O, tutaj się przytrzymamy. Lecimy na żywioł. Będziemy się łapać drzew jak ninja. Jak koala. Żeby nie było, że mam jakieś magiczne sandały, to moje się rozwaliły i kupiłem za dychę używane na targu. Powiecie, używane. Śmierdzący jakiś rumu nie nosił. A nie! Bo jestem w Tajlandii, a Tajowie są czyściutcy. O tak, piękny wodospadzik. Wygląda jak takie poślady. Nie wiem. Albo takie fałdy u grubasów. Czuję się w końcu jak małpa. Ale nie ten raper małpa, tylko takie małpy jak te, co nagrywałem na Phukecie. Czyli głupie zwierzę dosyć. Azjaci się boją, to ja też się powinienem bać, chyba. Tak na kłutaczka. Jest łatwiutko. Każdy głupi by to zrobił. No, może trochę trzeba być ostrożnym tam, gdzie są glony. Tam, gdzie widać glony, to można się poślizgnąć. Patrzcie, pod jakim to jest kątem. Strome w chuj. Ale nic się nie ślizgam. Zdrówko. A jednak dali radę moi padawani. Stromo jak cholera. Płaski trochę tyłek, ale fajna.
I'm ballin' on you niggas, don't nobody fuck with you, cause you a scrub. thirty inches on that G body, nigga, I don't ride up. Really, I'm no plug. Kodak, why you do me like that? I just want a little love. No bitch, I'm a thug.
A teraz popis magicznych umiejętności, żebyście o, zobaczyli, że nawet bez klapków tutaj można. I to nawet pod taką stromiznę. W tym miejscu to wygląda jak takie... Nie wiem jak to. Nie będę obrzydliwych rzeczy wymyślać, ale wygląda jak gówno. Ło. Jakbym się stąd zwalił, to bym mógł sobie złamać głowę na pół. Ale w sumie jak jechałem osiem dych skuterkiem, to też mogłem sobie złamać głowę na pół, więc co za różnica. Mrówki na drzewie, pogrzało je. Jest pięknie. Dziwko. Ty, bo mi kapcie uciekł.